Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny GAIA. Dziś jak działasz na osobę, która Ci chodzi po głowie. Zastanów się, przybliż sobie tą energię tej osoby, a ja przetasuję karty. Bardzo Wam dziękuję za obecność, za lajkowanie. Bardzo dziękuję wspierającym. Przybywa liczba wspierających, także zapraszam również. Tam możesz sobie wybrać poziom wspierania kanału. Zachęcam też do zaglądania do zakładki społeczność. W zakładce społeczność, jak również tu pod filmem czasami, dzisiaj nie, będą i są już aukcje biżutków. Biżutki, które również możecie obejrzeć na stronie www.gaiaartbijou, to napiszę oczywiście link, napiszę pod spodem, .com i tam są właśnie moje biżutki mojego wykonania. Karty się sypią, bo oczywiście starałam się też odświeżyć paznokcie <laughs> przed filmem i w związku z tym troszkę delikatnie trzymam karty. Ok, no dobrze, więc zapraszam do zakładki społeczność, zapraszam Was do wspierania kanału, zapraszam również teraz do czytania. No i zapraszam do czytań indywidualnych. Też w zakładce społeczność możecie zobaczyć pod poszczególnymi postami, gdzie jest napisane czytanie indywidualne, jest link do takiego czytania, informacja w jakiej kwocie właśnie tego typu, bo są trzy możliwości, tego typu czytanie jest dostępne. No i zaczynamy. Jak działasz na tę osobę, o której myślisz? Dobrze, jedna talia prosta, jedna talia odwrócona i mamy tutaj również wyrocznię, z której pociągnę kartę energii ogólnej, wyrocznia tajemniczych, mistycznych chwil. Wypadła jedna, no to już wiemy. Dzień i noc, energia ogólna, zobaczcie. Dzień i noc. <laughs> Tak działasz na osobę, którą masz na myśli. Dobrze. Tą talię odkładamy na razie i zobaczmy.
Co odchodzi do przeszłości w tym, w jaki sposób działasz na osobę, którą masz na myśli? Tak. Koło fortuny. No, w tym przypadku wszystkie karty są odwrócone. O, nie. No więc zostaje odwrócone koło fortuny. Zobaczmy w takim razie, co jest. Rycerz mieczy. Co nadchodzi? Dwójka mieczy. Co jest trudnością w tym, w jaki sposób działasz na tą osobę? Sprawiedliwość. To jest trudnością. Tak. I co pomaga w odbieraniu ciebie przez tą osobę? 7 kielichów. Dobrze. Jak działasz na osobę, o której myślisz? Od strony emocjonalnej. Gwiazda. Jak działasz od strony erotycznej? <laughs> 9 kielichów. Jak działasz od strony intelektualnej? 3 pentakle. Może znacie się z pracy. I jak działasz od strony materialnej? Arcykapłanka. Rada dla Ciebie. Dobrze. Zobaczmy teraz, jak kolejna talia nam tutaj coś dopowie. Mamy karty odwrócone, przekładam. I teraz biorę od spodu po kolei. Co odchodzi do przeszłości? Odwrócony księżyc i odwrócone koło fortuny. Co jest w tym, jak działasz na tą osobę? Odwrócone dwie buławy i rycerz mieczy. Co nadchodzi? Odwróceni kochankowie i dwa miecze. Co jest trudnością? 9 buław i sprawiedliwość. Tak. Co jest pomocne w tym, w jaki sposób działasz na tą osobę? Dla tej osoby oczywiście. 6 kielichów i 7 kielichów.
Jak działasz od strony emocjonalnej? Odwrócony paź buław i gwiazda. Od strony erotycznej królowa mieczy i 9 kielichów. <laughs> Jak od strony intelektualnej odwrócony pustelnik i 3 pentakle. I jak od strony materialnej <laughs> królowa pentakli i arcykapłanka. Rada dla Ciebie. Tak. No dobrze. I w takim razie ja jeszcze dołożę do rady dla Ciebie kartę z wyroczni. Dobrze. No to czytamy. Tutaj widzę, że karta wyroczni jest odwrotnie. Nie. Coś mi się pomyliło. W każdym razie karta wyroczni, jak już będziemy z niej korzystać, nie będzie kartą odwróconą, tylko w pozycji prostej, tak jak wyprodukowana. <laughs> Dobrze. Energia ogólna tego, w jaki sposób działasz na osobę, którą masz na myśli. Dzień i noc. Energia ogólna jest taka, że działasz cały czas. Działasz, ta osoba zagląda, spogląda na ciebie, chciałaby mieć ten ogień w dłoniach, ale jednocześnie nie ma odwagi spojrzeć na ciebie bez otwartej przyłbicy. Jest tu też taka energia wtapiania się w tłum, trochę takiej niepewności, ale jednocześnie ogień, który ta osoba czuje w ciele swoim w momencie, kiedy na ciebie patrzy, jest ewidentny. Ewidentny. Zobaczmy w takim razie, co odchodzi do przeszłości. Odwrócone koło fortuny i odwrócony księżyc. Do przeszłości odchodzi wszelka niewiadoma. Do przeszłości odchodzi uwodzenie, do przeszłości odchodzi kwestia tego, że nawet przychodzi mi do głowy takie trochę obiecanki, cacanki rzucane właśnie w sprawach, które przynosi los, ale tak naprawdę są to obiecanki i obietnice, które mają na celu obiecać coś stabilnego, bo mamy odwrócone koło fortuny. Coś stabilnego, jakiś zwrot w akcji, która ma przynieść naprawdę coś wspaniałego.
I również do przeszłości odchodzi to, co jest niewiadome, ale zostało przekazane jako prawda. No, te dwie karty ewidentnie pokazują mi to, że do przeszłości odchodzą wszystkie takie metody zawoalowanej manipulacji w celu zwrócenia Twojej uwagi na tą osobę. Czy one są w złej woli i w złych intencjach? Tego nie mogę powiedzieć. To są po prostu takie metody, no i takie zachowania właśnie uwodzenia. Uwodzenie odchodzi do przeszłości. I to takie na odległość bym nawet powiedziała. Co jest? Teraz mamy sytuację, w której jest już wprost komunikowane są słowa, myśli, bez zastanowienia. Jest tu również mowa o tym, że jesteś jedynym wyborem, że tu nie ma nic więcej, ani że jesteś też drogą tej osoby, że to nie jest kwestia tego, że planowanie, że jakieś wybory. Ta osoba ci wprost komunikuje, że jesteś tą jedyną czy tym jedynym, nie zastanawiając się nad tym, co te słowa tej osoby, jaki mają wpływ na ciebie. Ta osoba ma poczucie, że działasz na niego w taki sposób, że ona już wie, że ona chce. Co prawda jest to takie właśnie szybkie i już z otwartą przyłbicą, tak? Trochę bez zastanowienia, głównie w oparciu o ogień działania, ale ta osoba ma poczucie już w tej chwili, że ty jesteś tą właściwą osobą. Tak czuje, tak działasz na niego i na nią. Natomiast nie zapominajmy, że jest to to, w jaki sposób na tą osobę działasz, a oddziaływanie to jest to ten właśnie moment, w którym w tej chwili jesteście. Dobrze. Co nadchodzi? Co nadchodzi w działaniu? Tutaj mamy z kolei dwa miecze i odwróceni kochankowie. Tu sprawa się zaczyna już robić poważna, bo to, w jaki sposób ty wpływasz na tą osobę, powoduje, że ta osoba staje właśnie na rozdrożu, nie wie, co wybrać, bo de facto ma wybór, mimo że chciała to pokazać, że jest inaczej. Może dla tej osoby właśnie jesteś tym jedynym wyborem. I w związku z czym Kochankowie są również wyborem, ale w odwróconej formie ja czuję, że to jest właśnie kochankowie bez wyboru, tak? Kochankowie bez wyboru, które to odczucie powoduje, że ta osoba właśnie staje na rozdrożu. Bardzo jest zainteresowana, bardzo chce być blisko. Ten ogień, ten, który trzyma w dłoniach, jest właśnie tym ogniem kochanków. I to już nie są kochankowie na rozdrożu. To są kochankowie, którzy zmuszają tą osobę, tego kogoś do podjęcia decyzji. I to w jego obserwacji ciebie i w tym, w jaki sposób działasz na tą osobę, właśnie nadchodzi. Co jest trudnością w tym, żeby ta osoba ciebie odbierała tak, jak czuje. Ta osoba czuje i działasz na nią w taki sposób, że mimo tych wszystkich pozytywnych aspektów, to znaczy takich pozytywnych, powiedziałabym, dość powierzchownych, ale już dochodzących do momentu poważnych decyzji, działasz w ten sposób, że ta osoba trochę zaczyna się obawiać tego, co jest naprawdę w jej życiu, jakie będą konsekwencje tego. Ta osoba wie, że życie to nie jest bajka i że są trudności i że fajnie, fajnie, że jest kompletnie tobą zauroczona i kompletnie patrzy na ciebie spoza tej swojej woalki i myśli non-stop, ale jednocześnie wie, że to nie będzie proste, bo konsekwencje mogą być naprawdę poważne i ta osoba wie, jak bardzo poważne są te konsekwencje. Kusi tą osobę bardzo, chce wrócić na front i być tą buławą, tym nowym początkiem z tobą i dla ciebie, ale niestety wie też, że to nie jest proste i jeszcze tej decyzji ta osoba nie podjęła, chociaż chce podjąć, natomiast bardzo się bije z myślami. Więc to są trudności. A co jest pomocne?
No pomocne to jest 6 kielichów i 7 kielichów. Pomocne jest to, że wnosisz powiew właśnie młodości w sensie możliwości wyboru. Tu nie chodzi o wiek, tylko chodzi o to, że dzięki Twojemu pojawieniu się w życiu, tak, tej osoby, ta osoba nagle poczuła, że jak przyjemna jest możliwość wyboru, jaką wolnością jest możliwość wyboru, jak to było kiedyś, kiedy się miało wybór. I to jest, szczególnie jeśli chodzi o kwestię emocji, marzeń, no więc pomocne jest to, że tak działasz, że pobudzasz i marzenia, i tą chęć możliwości wyboru, i tą poczucie, że można było być wolnym. To pomaga. Natomiast jak oddziałujesz od strony emocjonalnej na tą osobę? Jak działasz? No, pobudzasz nadzieję, pobudzasz wszelkie marzenia. Ta osoba również czuje, że przy tobie, mimo całej tej sytuacji i dojrzewa, tak? Czyli wchodzi na wyższy poziom niż paź buław, wchodzi na wyższy poziom niż tylko kwestie myślenia erotycznego. To się odnosi do tej karty, tak? Wchodzi na etap w swoim życiu, w którym pojawił się właśnie ten wybór i no, kwestia wejścia na drogę, która być może jest tylko chwilowa i będzie miała ogromne konsekwencje dla tej osoby, czy pozostać przy tym, przy czym jest. No nie jest to proste, nie jest to proste i ty pobudzasz właśnie tą kwestię takiego oderwania się, potrzeby wyboru, tak, czy bycia w tym, w czym jest w tej chwili, co nie jest proste też pewnie, no ale życie w tej chwili, każde życie nie jest proste, chyba że są to marzenia. Więc ty właśnie pobudzasz tą osobę do wzrostu i rozwoju ponad kwestię bycia takim zainteresowanym tylko i wyłącznie sprawami erotycznymi, bo wyciągnęłaś tą osobę na wyższy poziom rozumienia tego, jak działasz i jak ta osoba się czuje w stosunku do drugiej osoby, tak? Nie tej, która jest tą szarością życia codziennego. Jak działasz od strony erotycznej? 9 kielichów i królowa mieczy.
No, niewątpliwie uwodzisz. Uwodzisz swoim chłodem, swoją niezależnością i w momencie, kiedy ta osoba jest w stanie sobie wyobrazić i być może no, jest też między wami coś od tej strony, kiedy jest to spełnienie, to ujarzmienie tej złośnicy, bym wręcz powiedziała, to następuje pełne poczucie spełnienia, spełnienia pod każdym względem, radość i no, już więcej by się nie chciało, no chyba że już na poziomie bycia w rodzinie, czyli dziesiątka kielichów i spełnienia takiego rodzinnego, ale tutaj tego nie ma. Tutaj jest spełnienie właśnie tej osoby w oparciu o poskromienie tej złośnicy, <laughs> czyli ciebie, mężczyzny lub kobiety. Co w takim razie w aspekcie intelektualnym, jak działasz? No, działasz w taki sposób, że ta osoba wie, że dobrze się z tobą czuje, wie, że macie wspólne tematy, wie, że to jest też takie poczucie choroba, fajnie się gada z tą osobą, no fajnie się gada, tak? Chciałoby się wyjść i wśród ludzi również pobyć z tobą i chciałoby się również no, wyjść na światło dzienne i stać się taką osobą naprawdę o wiele bardziej wylewną, z którą można porozmawiać w towarzystwie. No i tak działasz. Chciałoby się właśnie być wśród ludzi i cieszyć się tym takim porozumieniem dwojga ludzi, nie tylko w odosobnieniu, ale również no, w szerszym gronie. Tak działasz na tą osobę od strony intelektualnej, a jak od strony materialnej? Tutaj mamy sytuację taką, że intuicja tej osobie podpowiada, że jednak energia oderwania od dotychczasowych źródeł właśnie materialnych nie będzie w 100% dobra. Ta osoba intuicyjnie czuje, że jest odpowiedzialna za to, w czym w tej chwili jest, a jednocześnie chciałaby się też zaopiekować w jakiś sposób tobą. I tutaj też jest trudność, dlatego że no, No, znów pojawia się kwestia wyboru i tego, co dalej. Poza tym, od strony materialnej nasuwa mi się jeszcze jedno skojarzenie. Tutaj mamy owoce granatu na właśnie tej kotarze z tyłu za arcykapłanką. To jest symbol płodności. No i ta dojrzała królowa pentakli troszkę patrzy na to w przeciwną stronę, więc pytanie, czy tutaj nie ma też obaw o to, no co dalej, co dalej? Może znowu pojawi się temat rozwoju rodziny. Powiem wprost, ta osoba trochę się obawia, że no, przy tobie będzie chęć powiększania, dalsza powiększania rodziny, to znaczy powiększania rodziny tej osoby, nie twojej, bo nie wiem, czy ty no, w jakiej sytuacji jesteś oczywiście. No, generalnie ta osoba się trochę obawia i działasz na nią w ten sposób, że pojawia się aspekt wyboru pomiędzy właśnie tą opieką nad sytuacją aktualną, a tym, co będzie, jak się z tobą zwiąże. Czy będzie kwestia właśnie powiększania rodziny, a intuicja podpowiada, że tak i że ty no, masz na to chęć. Jaka jest rada dla ciebie? Odwrócone 8 kielichów, odwrócone 9 mieczy i kołysanka. Tylko że ta kołysanka to ona nie jest taka sympatyczna. Może ja to tutaj położę sobie, przyciągnę, będziecie mogli również patrzeć. Odwrócone 8 kielichów to jest sytuacja, w której ty nie idziesz przed siebie w ciemno i nie zostawiasz tego, co w tej chwili masz. Jeszcze poczekaj, jeszcze się przyjrzyj. Te kielichy, one nawet w pozycji prostej i w odwróconej również stoją. One coś w sobie zawierają. Tylko ty poczułeś, że brakuje jednego i pojawił się moment, w którym chciałabyś wyruszyć w dalszą drogę, prawdopodobnie z tą osobą. Natomiast jeszcze zaczekaj. Nie Martw się wszystkim dookoła. To nie jest czas na to, żeby w tej chwili wyruszać. Pomedytuj. Posłuchaj ciszy. Posłuchaj spokoju, posłuchaj energii natury, wszechświata i zaczekaj. To nie jest czas na wyruszanie w dalszą drogę, dlatego że być może ta dalsza droga będzie trudniejsza na tą chwilę, bardziej niewiadoma i bardziej męcząca niż to, co jest w tej chwili. No. Tak to widzę. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.